Hej kochani, to Ami. Dziś zebrałyśmy dla was najbardziej żenujące sytuacje z dyskotek szkolnych.
Takich, których na pewno nie chcielibyście doświadczyć.
W każdym razie ja nie. I dziękuję wszystkim, którzy podsyłają nam własne historie. To nam bardzo pomaga. Uwaga, uwaga, reklama! Pamiętajcie, żeby wpaść na nową stronę naszego sklepu drobinkiszczęścia.pl.
Tam znajdziecie nasze książki, słuchajcie, Mikołajki tuż tuż, więc jak ktoś jeszcze nie ma naszej najnowszej książki Eliksir Miłości, to jest świetna okazja, żeby wreszcie ją zdobyć! A teraz mamy sezon na dyskoteki szkolne, więc akurat te sytuacje pokażą, co robić, a czego lepiej unikać. Zaczynamy od pierwszej historii. Mnie mega rozbawiła, bo jest mi bardzo, bardzo blisko. Czytamy. Jestem w 7. klasie. Ogólnie to nasza szkoła zorganizowała dyskotekę, a rodzice pizzę dla nas. Moja mama miała przywieźć napoje. Tańczyłam z koleżankami, kiedy zobaczyłam na środku sali moją mamę. Tańczyła z panem od techniki, a podskakiwała, jakby była na jakimś weselu. <laughs> Było mi tak wstyd. Najgorzej, że moi przyjaciele zaczęli im klaskać, a ona nawet nie rozumie, jaką siarę mi zrobiła. <laughs> To mogłam być ja. <laughs>
Tak, to mogłabyś się, dlatego dziękuję, że to nie byłaś ty.
Czy to naprawdę opcja, gdyby twoi rodzice się dobrze bawili na twojej dyskotece szkolnej?
Tak, bo to moja dyskoteka szkolna.
No dobra, a gdyby nie tańczyła...
Ale gratulacje, że udało się namówić pana do techniki do tańczenia, bo na wszystkich imprezach szkolnych mój nigdy nie chciał się zgodzić.
A gdyby twoja mama tańczyła w rogu?
Nie wiem. W rogu? Nie, nadal bym umarła.
Tak dyskretnie.
Nadal bym umarła. Nie, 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 nie.
No dobra, to pierwsza rada, nie zabierajcie mamy na swoje dyskoteki szkolne. Dobra, teraz uwaga, a propos wyznań miłosnych na dyskotece.
Jeju.
Tak. W 8.
Się boję.
klasie podobała mi się dziewczyna, ale zawsze jak chciałem z nią pogadać, to paliłem buraka i uciekałem. Kumpel podsunął mi pomysł, że na dyskotece będzie ciemno i wtedy powinno się udać mi zagadać. Przez całą dyskotekę była z koleżankami, więc nie mogłem podejść. Wreszcie poszła do kibla. Poczułem, że to moja jedyna szansa, więc wbiegłem za nią do środka i zapytałem, zostaniesz moją dziewczyną? I wtedy z kabiny wyszła moja wychowawczyni i kazała mi wziąć się za naukę. Nie wrócę już do szkoły. <laughs>
Po pierwsze, chłopak się odważył, tutaj podszedł, już chciał zagadać i wychowawczyni zniszczyła jego szansę.
Ej, czy jesteś pewna, że kibel to jest najlepsze miejsce na wyznania miłosne? Czy chciałabyś to wspominać po latach i mówić i wpadł do tej toalety?
Ale mama, patrz, jakbyś to opowiadała, to byś się śmiała, prawda? Więc tak, uważam, że to najlepsze miejsce. Ale wychowawczyni No nie wiem, takie sztywniara, tak.
Sztywniara.
A co do wyznawania miłości, to sama się zastanawiam, czy się tak podchodzi, się pyta, ej, zostaniesz moją dziewczyną, moim chłopakiem?
No bo to takie oficjalne wtedy, bo tak to czasem para się spotyka, oglądają razem seriale, wychodzą gdzieś razem i tak w sumie to twój chłopak, no nie wiadomo, bo nie było na ten temat rozmowy, a takie pytanie upraszcza jakby całą relację.
No, właśnie, nie wiem. Ale z drugiej strony, jak sobie tak myślałam, to też takie trochę niezręczne tak podejść do kogoś pewnego dnia i tak, no wiesz, no w sumie spotykamy się od 2 miesięcy, zachowujemy się jak para, ale czy na pewno jesteś moją dziewczyną?
No tak.
<laughs> To trochę żenujące by było.
No, <laughs> no ale trzeba jakoś uregulować sytuację.
No niby tak, z drugiej strony tak, ciężkie tematy, ciężkie.
No za mojej młodości to było takie zasadnicze pytanie.
<laughs>
Właśnie tego się śmieję, bo nie wiedziałam, że to jeszcze w ogóle funkcjonuje w rzeczywistości i to było naturalne. W ogóle była odwrotna kolejność, bo nie było takiego naturalnego spotykania się, tylko najpierw chłopak podchodził do ciebie i pytał cię, będziesz moją dziewczyną, a dopiero później ewentualnie umawialiście się na jakieś randki, spotkania.
To nie, w sensie mi się teraz wydaje, że jest na odwrót, przynajmniej jakbym ja miała mieć z kimś taką relację, czy coś. To jest na początku raczej ten taki okres spotykania się, że piszecie dużo.
Wiesz, dlaczego u nas było gorzej?
Mhm.
Bo u was jest łatwiej zaprosić na randkę. Pójdziemy razem do kina, pójdziemy na pizzę, pójdziemy na coś. Za moich czasów no takich rzeczy w ogóle nie było, więc chłopak mógł cię albo odprowadzić po lekcjach do szkoły, albo pójść z tobą na spacer. I w sumie w tej podstawówce to było tyle. No.
No, wydaje mi się, że na początku to musi być taka faza takiej, powiedzmy, nie znacie się, później jesteście bardziej takimi znajomymi, przyjaciele i przyjaciele to już jest tak powoli ten taki związek.
Czyli ty to jesteś, dobra, z tych powolnych.
Tak mi się wydaje. Z tych powolnych, tak, ja jestem z tych powolnych.
<laughs>
Powoli, spokojnie.
Teraz to taka przykra, powiem ci, historia będzie. Bardzo przykra. Jestem ciekawa, jak ty byś się zachowała w takiej sytuacji. No i zaczynamy. Do tej pory mi wstyd, jak o tym myślę. Zabujałam się w Kamilu. Na dyskotece szkolnej jedna dziewczyna, która mnie strasznie wkurza i się wywyższa, zapytała mnie, czy jestem jego dziewczyną, bo słyszała plotki, że się w nim podkochuję. Zaprzeczyłam, ale ona nie odpuszczała. W końcu, żeby dała mi spokój, powiedziałam, że jak może mi się podobać gość z takimi odstającymi uszami. Wtedy okazało się, że Kamil stoi za mną i wszystko słyszy. Od tamtej pory nawet ze mną nie gada.
Biedny Kamil.
Biedny chłopak.
Dlatego trzeba bardzo uważać na słowa, tym bardziej jak ktoś ci się podoba.
Wiesz co, bo to jest po prostu głupie, dlatego że ludzie tak bardzo nie przyznają się do swoich uczuć, że wolą oszukać i skłamać, niż po prostu albo odpowiedzieć, ej, sorry, to nie twoja sprawa.
Wiesz, w sumie dla ciebie to tak się łatwo się patrzy, no ale jeżeli powiedzmy chodziłabyś z tym Kamilem do klasy i on by nie odwzajemniał twoich uczuć, no to co?
No tak.
Już byś przez kolejny, to nie wiem, tam przez do końca roku tak z nim była na takich niezręcznych sytuacjach, każda wycieczka szkolna, tak.
Znaczy powiem, to nie pomogło.
Znaczy to nie pomogło na pewno, ale jakbyś mi powiedziała, on powiedział, co?
<laughs>
Nie, coś tam, to już byłoby jeszcze bardziej niezręcznie.
No to prawda, ale tu akurat zaprzepaściła swoją szansę na miłość i jeszcze wyszła na trochę złośliwą osobę, choć powiem ci, że ja miałam okropne zdarzenie z młodości, którego się wstydzę do tej pory, bo prowadziłam pamiętnik i w tym pamiętniku byłam młoda i głupia, to tylko to mogę powiedzieć, w tym pamiętniku opisywałam każdego ucznia z mojej klasy i opisałam jednego chłopaka słowami gruby, głupi i brzydki.
Tak, to akurat.
Nie było to z mojej strony mądre, a i nie znałam go tak naprawdę, bo chodziliśmy do jednej klasy. I na wycieczce szkolnej chłopcy ukradli mi ten pamiętnik, z ich strony też to nie było fair, i wszystko przeczytali. I on to przeczytał też. To była najbardziej żenująca sytuacja, bo on do mnie przyszedł <laughs> i powiedział mi, że przeczytał to w pamiętniku. No cóż mogłam zrobić? Mogłam przeprosić, czułam się głupio, już nigdy w życiu takich rzeczy nie robiłam, nawet w pamiętniku nie pisałam na kogoś źle. A najgorsze z tym wszystkim było to, że na tej wycieczce poznaliśmy się lepiej i on się okazał mega fajnym chłopakiem. Bo wiesz, jak to jest, nie znasz kogoś, to go określasz, że jest głupi, bo nigdy w sumie tak z nim nie gadasz, nie? A nagle na wycieczce tej akurat klasowej było tak, że spędziliśmy trochę czasu razem, on się okazał całkiem fajnym chłopakiem, a potem po prostu żenada. Dlatego trzeba być bardzo ostrożnym z ocenami, bo po pierwsze one są tylko subiektywne, a po drugie naprawdę może dojść do czyichś uszu.
Dlatego, mamusiu, nigdy nie daje się otwartych dowodów na swoje plotki. Ja zawsze, jak chcę już kogoś obgadywać, to albo wysyłam głosówki, albo dzwonię, bo wtedy nie da się zrobić screena, ani ukraść tego listu.
Ale można wysłać dalej twoją głosówkę.
Ale tak, ale to już wtedy nie takie duże zło.
Tak, ale to była taka najbardziej moja żenująca historia z podstawówki. Przejdźmy do czegoś weselszego, bo to takie było strasznie przykre. Ogólnie to bardzo podobał mi się chłopak, więc postanowiłam na dyskotekę szkolną zrobić się na bóstwo, żeby mnie wreszcie zauważył. Wybłagałam siostrę, żeby pożyczyła mi swoje nowe spodnie. Były na mnie bardzo obcisłe, ledwie je dopięłam, ale czego się nie robi dla miłości. I opłaciło się, bo koleś poprosił mnie do tańca. Byłam przeszczęśliwa, ale on zaczął się wygłupiać i mną obracać. Nagle poczułam, jak materiał rozrywa mi się na pupie. Spanikowana uciekłam do toalety, nie wyszłam stamtąd do końca dyskoteki. <laughs>
Rada dla wszystkich, nie ubierajcie za ciasnych spodni. To pierwsza rada, a po drugie to wow.
Nie ubierajcie obcisłych spodni po prostu.
Tak, nie ubierajcie za ciasnych spodni. Ale jeszcze taka fan...
No dobra, ale już jesteś. Jesteś na środku, na parkiecie w sali szkolnej i nagle czujesz, jak ci się rozpruwają całe spodnie. Co robisz?
Dlatego mam koleżanki, które zawsze noszą bluzy, bo wiesz, jak one zawsze niby tam nie dbają, niby tam nie chcą się jakoś super ubierać na tą imprezę, zakładają bluzę, to ja zawsze w mojej głowie myślę sobie, Już ja wykorzystam tą bluzę, jak coś mi się stanie.
A, no. Dobry pomysł, dobry pomysł. Dobra.
Ale po prostu stoisz przy ścianie później całą imprezę i chodź, coś możesz zatańczyć. Nie, no jestem taka zmęczona, muszę sobie postać.
Pamiętaj, że jeszcze tańczysz z chłopakiem, więc musisz mu powiedzieć, przepraszam, podejdę pod ścianę i się oprę. <laughs>
Nie, mówisz wtedy, ej, sorry, poczekaj, o Jezus, ale się już zmęczyłam, kurde, dobra, idę chwilę odpocząć, idziesz ze mną tam pogadać?
Rakiem, tyłem, bo nie możesz się obrócić.
No to przecież jak z nim gadasz, mamusiu, to patrz, robisz taki ten, że patrzysz mi prosto w oczy, nie?
A.
Żeby tutaj jakieś psychologiczne ten, żeby był, żeby tobą zainteresowany. W sensie, masz nadzieję, że to tak wygląda i odchodzisz tak do tyłu. No, ja już taka jestem zmęczona, pójdę sobie tam stanąć, chcesz dołączyć i pogadać? Super rzecz na podryw, mamusiu, super rzecz na podryw. Bo pamiętam, na ostatniej dyskotece wziąłem sobie taki bez ramion sweter. Na pewno wszyscy kojarzycie te takie, na przykład w Bershce jak były.
Mhm.
I myślałam po prostu na tej imprezie, że się po pierwsze ugotuję, bo było gorąco, jak się cały czas tańczyło.
No.
A po drugie ten sweter cały czas mi się przy każdym tańcu tak jakby podwijał do góry, bo on ma tutaj takie zaczepienie.
No.
I myślałam, że po prostu umrę. Jak musiałam co chwilę tylko poprawiać ten sweter, żeby to nie wyglądało, jakbym miała jakiś kołnierz taki, jak psy mają.
U nas wszyscy ubierali się dżinsy, top na ramionczkach i najlepiej trampki na takim podwyższeniu.
No to jest chyba najlepszy, mi się wydaje.
Wygodnie, fajnie i mało prawdopodobne, żeby coś ci się stało, chyba że masz strasznego pecha jak tutaj. Dobra, to czytam. Od dłuższego czasu kręciłam z Michałem i na dyskotece bawiliśmy się razem. Było super. Aż do momentu, jak poszłam do sali się napić. Przeszczęśliwa i chyba przez to ślepa, usiadłam na krześle i poczułam coś mokrego. Ktoś zostawił na nim kawałek pizzy, ale wstyd. Do końca imprezy nie wstałam z tego <laughs> krzesła. Ej, no bo to obrzydliwe tak naprawdę na tej pizzy.
Po pierwsze, kto zostawia pizzę a na krześle, a po drugie teraz sobie poprosiłam tą drugą osobę, która wie, że ona zostawiła tam pizzę, przecież ona wie, że ty na tym usiadłaś i co, podejdzie do ciebie i ej, wiesz co, i jeszcze jakbyś miała wyliczone kawałki, jak ktoś ci usiadł na twojej pizzy.
Może... Ale żadne kawałki pizzy, nie wierzę. Ej, czyli ty bardziej żałujesz osobę od pizzy?
Co? Tak!
No to po co zostawiła na krześle?
Też mnie to zastanawia. Ale dobra, ale weź później powiedz im, ej, wiesz co, bo chyba usiadłeś na mojej pizzy.
Może miejsce sobie zaklepała. Musisz mi oddać swój kawałek.
Nie wiem, ale po prostu nie wiem, bo jeszcze później wyobraziłem sobie, że przecież to musisz wracać do domu jeszcze z tymi spodniami wyplamionymi. Co z tego, że nie...
Która koleżanka pożyczy ci bluzę, żeby przykryć to?
Dobrze, ale jeżeli jeszcze byłaby zima, powiedzmy, a ty byś miała krótką kurtkę, przecież nie nałożysz bluzy pod jakby...
No ja nie wiem.
Nie wiem. Nie chcę, żeby takie coś mi się stało.
Czyli co, uważamy, jak siadacie gdzieś, to patrzcie na co.
Na fotel, pod pupę.
Dobrze, teraz tak. Ostatnia, ostatnia historia też a propos ubrań. Specjalnie na dyskotekę kupiłam sobie świecącą bluzkę bez ramionczek. Wyglądała super, dopóki nie zaczęłam tańczyć. Przy każdym ruchu próbowała mi się zsunąć z cycków. Musiałam cały czas ją trzymać. Boże, jaki wstyd, wszyscy się gapili. Skończyło się na tym, że spędziłam dyskotekę na ławce.
Nie wiem, właśnie to jest to, o czym mówiłam. Niewygodne ubranie, swój strój na dyskotekę trzeba dobrze rozplanować i lepiej ubrać się właśnie bardziej wygodnie niż tak super mega czadowo, bo bluzka mogła być śmieszna, ale rozumiem ten ból takiego ciągłego poprawiania się.
Ja ten ból miałam, największy błąd mojego życia, sukienka na mój ślub. Też zrobiłam właśnie bez ramionczek i co pół godziny wizyta w toalecie, gdzie moja druhna mi tam ściskała ten gorset, żeby wiesz, żeby to nie spadało, ale się nie da, no bo tańczysz, podskakujesz, nie?
No bo tak, no.
Bez sensu i wszyscy się gapią, bo musisz co chwilę poprawiać, no bo wszyscy, wiesz, wydałóż.
Tak, to już nawet nie chodzi o to, że to spada, tylko cały czas ty masz taką schizę, że to spada. I ja na przykład zawsze mam taką schizę, tylko co chwilę.
Tak jak dziewczyny z tymi za krótkimi spódnicami, nie? Że idą i...
Tak, bo to już nawet nie jest kwestia tego, że to ci spadnie, tylko wolisz być ubezpieczonym, żeby ci na pewno nie spadło i też tak co chwilę.
Dobra, a ja mam pytanie, właśnie jaką macie teraz tą modę dyskotekową?
W sensie?
Bo ja wiem dokładnie, co my ubieraliśmy.
Zależy. To jest naprawdę bardzo kwestia różnych rzeczy, bo na przykład mam koleżanki, które na dyskotekę, jak ci mówiłam, po prostu zakładają jakieś dżinsy i bluzę i nie ten.
Nie do pomyślenia za moich czasów.
<laughs> Mam koleżanki, które się na przykład lubią tak mega wystroić, że jakąś tutaj ładną sukienkę, w ogóle coś tam, coś tam. Ja na przykład jestem tą typem osób, że ja wolę ubierać właśnie dżinsy i jakiś top, a są osoby na przykład, które wolą spódniczki. To zależy, bardzo dużo zależy. Zależy też od twojej chęci bycia na tej imprezie.
No tak, no bo jak <laughs> myślisz sobie, że zapolujesz na tego chłopaka, który ci się podoba, nie wiem, czy wy na dyskotece jeszcze tańczycie tak.
Nie polowałam nigdy.
<laughs> Nie mówię, że zapolujesz, tylko czy tańczycie tak z chłopakami, ale chodzi mi o to, że no jak masz jakiegoś swojego tego chłopaka, co tam, nie wiem, zabujałaś się, tak?
No.
No to wtedy też się bardziej chcesz wystroić, żeby tam, wiesz.
Ja w sensie lubię się ładnie stroić, ale zawsze żałuję, bo się właśnie mówiłam ci, zawsze się ładnie stroję, nakładam niewygodne ciuchy i później żałuję, więc jestem teraz fanką po prostu właśnie topu i jeansów.
Czyli najważniejsze, ubrać się wygodnie, zabrać ze sobą dobry humor.
Tak. I na przykład te pierwsze zazwyczaj 20 minut imprezy to jest taka straszna stypa, zawsze była przynajmniej u mnie. I to jest tylko te kilka osób, które próbują roztańczyć, wszyscy są przy ścianach, ten DJ próbuje robić co może, aż dopiero później właśnie wkręcają się takie tańce towarzyskie, i wszystko, że już takie bardziej, że chcesz to po prostu poruszać, jakaś makarena, belgijka czy coś i wtedy zazwyczaj jest właśnie już tak, jak jest koniec imprezy, to wszyscy zawsze są a jeszcze jedna piosenka.
Zawsze tak jest, zawsze tak jest.
Tak, a w te 20 minut to jest po prostu... I jeszcze dużo osób się tak wstydzioszkuje, no bo na przykład jak jest Belgika, czyli taki właśnie taniec towarzyski, że tam się tańczy w parach. I tam się zmienia osoby. Można grać taką, że się zmienia osoby, że jakby jedna osoba przychodzi do przodu i można grać, znaczy tańczyć taką, że się po prostu w jednej parze. I dużo osób, że nie, nie, bez zmieniania, w jednej parze.
A czyli wy jesteście bardzo takim wstydliwym pokoleniem.
Tak, trochę tak, mogłabym tak powiedzieć.
Ale myślisz, że to dlatego, że pandemia, czy po prostu macie już tak, nie wiem...
Nie wiem, szczerze mówiąc nigdy się nad tym nie zastanawiałam, bo trudno stwierdzić, bo jest dużo osób, które właśnie mają taki trochę wstyd i taki, nie wiem czego to jest kwestia, czy to jest takiego właśnie, że tej pandemii, czy nie mam pojęcia.
Okej, czyli najważniejsze, zabieracie dobre ciuchy, dobry humor i życzymy wam super, super dyskotek teraz, bo teraz okres dyskotekowy.
Tak.
Ja jestem bardzo ciekawa, napiszcie w komentarzu, czy wam się zdarzyły jakieś śmieszne historyjki na dyskotece i czy w ogóle lubicie dyskoteki szkolne, bo to jest ważna, ważna rzecz. No i co? No i do zobaczenia za tydzień.
Pa, pa!